Jutro można spokojnie na kacu, <laughs> kurwa, cały dzień przesiedzieć, nie?
Jutro sześciu króli.
Tak, <laughs> dokładnie. Jutro sześciu króli w Warzone, jutro sześciu króli w Warzone.
Przyjdą sześciu.
<laughs>
Mogliby jakiegoś multika odpalić, tak jakbyśmy się wszyscy dosiedli, to by dopiero była przygoda.
No.
Wszyscy najebani, kurwa, aby było wesoło, ty.
Ale jaka teraz, jaki komfort, ten zasrany kabel się nie plącze.
Ile pancio dałeś?
Nic nie dzieje. 4 paki.
Kurwa, to jest szalony.
415, kurwa, co kosztowały. Jebane.
O, to już konkretnie, no.
Pa, nie mogę broni podnieść, no nie wierzę. Nie, broni nie widzę, ekstra.
Pomóc ci?
Nie, broni nie widzę, nie?
<laughs> Aha, zaczyna się.
<laughs> Na którym jesteście?
Dalej nie widzę broni. Ja jestem na przedostatnim.
Przełącz sobie między jedną a drugą i się pojawia. U mnie przynajmniej tak jest, że jak nie widzę, to jak przełączę między jedną a drugą, to po chwili się pojawia.
Dobra, jest, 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 jest.
Znalazł jeden.
Dobra, Daniel, rzuta robimy na broń.
Macie już siano?
A, daj. No ja mam, Daniel też widzę ma.
A nie ma tu nikogo?
Tak.
Nie ma tu nikogo?
No jakoś nie.
Na dachu są.
Ja jestem na pierwszym teraz.
Kurde, nie ma sklepu z tyłu, a przy jamniku koleś jest na dachu, wiesz? Wcelowany.
Aha, dobra.
No to zaraz go podziękujemy mu za współpracę. Ja mam rakietę, to mogę mu rakietu zapodać. No jest, faktycznie.
Wiesz tam, kurwa.
To już mu daję rakietu.
No jest, jest, jest.
Pedał. To chyba leży, ty. Dobrze, niech tam leży. O, ty, ktoś wszedł, ty. Jebani, ty. Gdzie wy wszyscy jesteście?
Muszę iść piętro wyżej, żeby go skutecznie tą rakietą dojechać.
Uważaj, przed ostatnim gościu.
Ło! Tu jest za drzwiami, we dwójkę są, dobra, są we dwójkę. Uważaj, uważaj, Smyku, pancie, uważaj.
Kurde, nie zdążyłem rakiety wyjebać.
Kurwa.
Nie, jeszcze ja broni nie mam.
Ale...
Szymek, a ty gdzie jesteś?
Kurwa. Ze mną dobiega.
A ja nie mam broni.
Chyba idą.
No to
Mogę ci dać snajperkę, chcesz?
To chociaż go opluj.
przełącz się. Z piąchy, z piąchy.
Trzymaj snajperkę. <laughs> Tyle mogę ci dać. <laughs>
Mam już PMA, ale snajperka. Nie, przeciwpancerny.
No, to jest dramat.
Na dach lecę.
Leży tu jeden, leży, leży, leży. W trójkę już są w trójkę, jeden leży. Podnoszą się na schodach.
Kurwa, wszędzie celują, ja pierdolę.
Jednego powaliłem. Kuźwa, nalot.
Jak pancia, słyszysz kroki w końcu?
Nie, no teraz to jest petarda, człowiek. Słyszę nawet, jak grzebiecie sobie w miejscach, w których nie powinniście.
Aj, pod dachem. Ich jest dwóch i tam jeden jest powalony.
Dojechałem jednego na dole. Oj, ale jedzie mnie ktoś.
O nie, trzeci jest.
Jedzie mnie następny.
Trzeci hit, ale dwóch jest powalonych.
Jeszcze jeden, dwóch jeszcze jest na zero.
Piętro pod dachem.
Non, bah, c'est fini.
Mam ich, mam ich. Jeszcze, kurwa, z rakietnicą jest pod dachem, tu.
Nice, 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 nice. Gdzie?
Na dachu też gościu biega.
Jadę go.
What the fuck is going on? Kurwa.
Zabity.
Szymek, Szymek, masz na schodach metalowych gościa, uważaj.
Ej, uważajcie, gaz idzie.
Na schodach metalowych był koleś.
O, ale mnie zjechał, jak wskakiwałem do jamnika. Napierdalają, uciekają przed gazem.
Fajnie.
Są przed rampą.
Mam go, mam go, mam go.
Dostałem.
Dwóch przed rampą.
Chemikala chyba dają.
Nie, są przed rampą, dwóch jest u nas na bajo. Na dole.
Kurwa, palę się ty.
Jak ja jestem 52 tego termita i tam ja obrażam.
Lecę na zrzut.
Ty, jest dwóch tu. Kurwa.
Gdzie?
Lecę na zrzut.
Też lecę zrzut.
On mnie dwóch gości.
Dobra, mam nóż.
Tam? I kill him.
Trzeba stąd spierdzielać, bo i tak gaz jest.
Ale nie mam kewa w ogóle.
Ja mam plecak i ja mam skrzynkę z kewami.
Nie mam w ogóle kewa, nic.
Ja mam skrzynkę z kewami, tato, jestem za tobą. Tu jestem.
Yeah!
Trzeba się pilnować
Szymek, nie puszczaj ojca
Nie, to jest
na jajniku.
bez kewów.
mapa.
Ja na kiosk idę. Na kiosku pusto.
Skrzynki niepootwierane, na jamniku drzwi niepootwierane.
Może polecieli na chemikala faktycznie. Daniel tu jest...
Ale tam wam zleciał koleś.
Nie widzę tu nikogo.
On podnosi wrzut. Mówię mu.
Ja na jamniku też nie widzę.
Ło, ile tu rzeczy leży. Ja pierdolę.
Tam rzecz była.
Jakby ktoś tu plecak jakiś, coś ten tego, to tutaj jest wszystko.
Ja miałem full kewa i chłop mnie zabił z noża do rzucania na hita i miałem full kewa.
Szymek, nie krzycz, nie krzycz.
Gościu spierdzielił
Jak?
na jajnika.
Bardziej po lewej masz gościa.
Jest tam.
To?
Leży, leży, leży. Zabity.
Ten z karnetu za pierwszy level.
Jakby co, maska, wszystko, kewy tu leżą.
Dobra,
Idę do ciebie, Daniel.
Ja też.
Tu macie.
Bo ja nic nie mam, bo zginąłem.
Dobra, gaz się zbliża.
Odpalam BSP.
Tak nie strzelałem.
Do tunelu czy górą?
Kurde, tu nikogo.
Training player.
Albo wszyscy na duchach, bo już nikogo nie widać. Tylko patrz, ile ludzi.
Małka.
Nie, oni są tam dalej. Wiesz?
Na dachu jest i na mnie patrzą.
Wyglądają, jakby Szymek byli już po lewej stronie, nie? Chyba że są w tunelu.
No kurde, nie mogę wejść, tato, przez ciebie.
Idziemy górę?
Idziemy zobaczyć, no.
Idę dachem, mam na dachu gościa.
To co ty robisz na dachu?
Powalone.
Aha, my tędy nie wejdziemy, kurde.
Dojechany.
Dawaj tu chodź, jak nie będziemy, Daniel.
Ale nie wejdziesz wyżej.
Wejdziemy, no.
Ale wyżej nie wejdziesz.
43 metry, jeszcze jeden jest na dachu.
Nie wejdziesz wyżej, bo już jest gaz, nie?
Aha, no.
Oj, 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 punktują mnie.
No to co, 5 sekund w gazie będziemy.
Od tylaka mnie punktuje jebaniec.
Ja jestem na dachu.
Ależ! Dojechali mnie na dachu. Nie wiem do końca skąd.
Z góry tam, z
Bez
Jest
wieżyczki do ciebie walią.
snajper powalony.
tu! Jest tu przy murku. Tym dzielącym dwa dachy.
Bez kewa. Bez kewa przy murku.
Jest gościu, uważajcie na tym. Mnie najechał snajper z wieży.
Powalony jest na wieży i tam kolejny jest. Go będę podnosił. Powalony. Drugi. Dwóch down na wieży. Jeden.
Kurde,
Nie mam
Jestem po drugiej stronie.
chętnie bym sobie swoje fanty
amunicji.
Jestem po drugiej stronie.
zebrał.
Ja też, ale ja nie mam amunicji do snajperki w ogóle.
O, nie dam rady już swoich fantów zebrać.
Na wieży kilku jest.
Leży, leży. Masz tu, Szymek, snajperkę.
Nie dam.
Tu masz snajpę.
A broń jest gdzieś tu?
Tam mam lapis.
Co ty taki krzykacz jesteś dzisiaj? Ty masz tego smutka.
Nie widać tam nikogo na wieży.
Wyskoczył z wieży.
Do kogo walicie?
Tutaj koleś wchodził.
Kuźwa, nie ma broni w ogóle. Spadł tam. Oj, ktoś nawala.
Ale stąd.
Chyba na wieży jest następny.
Nie widzę, nie widzę.
No tu jest na dachu powalony.
Gdzie idziemy z tego dachu? Gdzie będziemy się przenosić?
Nie wiem.
Gdzieś, gdzie są kewy i broń.
Możemy...
Ja mam kewy, gdzie jesteś, pancio? Masz, masz tu.
Jestem na dachu.
Masz, masz. Tu się strzelają w tym domku, tu.
A też... Oj, ktoś napierdziela.
Jeden to jest. Tu jest.
Panowie, chyba trzeba się ruszać stąd.
Gdzie idziemy? No kwestia, gdzie idziemy, w którą stronę?
No tu. No ten...
Ja myślę, że przeskoczmy tu do tego budynku.
Któryś.
Jest gościu w lewo w pokoju.
Tylko ty z tym jakiem grasz?
Biegają tu na zewnątrz.
No, ja z Jackiem, no.
Kuźwa, nie ma żadnej broni, no.
Kurwa, spadłem.
Znowu gaz idzie. Musimy spierdzielać w strefę.
No ten, aj.
Idę, idę, młody, idę.
Ja się skupiłem na traku, żeby...
Masz kewy? Masz kewy? Masz, masz?
Mam pięć.
Ja mam kewy, chcecie?
Dobra, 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 zostawcie młodego, niech się kewuje.
Mam. No to co pewnie.
Tutaj jest na pewno, tu jest jeden koleś. Tu jest koleś na dachu.
No, nie żyje.
Bardzo ładnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Auto.
Powalony.
Ekstra!
Dead.
I tak się robi, nowe słuchawki zaplusowały.
Ekstra!
<laughs>
No!
Nowe słuchawki zabiły wszystkich.
Dobra, pan, jak masz te słuchawki, to zawsze będziemy wygrywać.
<laughs>
Dobra, chłopaki, to idzie na YouTube'a, to idzie na YouTube'a, nie? To zaraz, zaraz nagrywamy i idzie na YouTube'a.
Kurwa. Pierwsza gra na nowych słuchafonach i od razu widać efekty.
Kurde, ty. Widzę, syn ostro się odpalił.
Słuchawki dają ci moc.
Ale na końcu młyn, pięknie to młody zrobiłeś. I ta snajpa tego gościa na dachu, no... Klasa.
Dzisiaj dostaniesz 2 oczka do łańcucha więcej.
Ale gram bez słuchawek teraz, bo mi się słuchawki zepsuły i nie słychać mnie.
Pogadam z twoim tatą, bo mam do sprzedania takie na kablu.
Młody, 10 kili, no proszę. Ty się szkołą powinieneś, ty się powinieneś szkołą zająć.
Dajcie do lobby. Albo w sumie nie, niech będzie, niech będzie.
Tak, otwórz szkołę Call of Duty.
Ile, graliśmy z 15 minut? Graliśmy.